Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
Zapowiadam kolejną grę. Chciałbym w tym momencie oddać władanie nad sceną naszym wspaniałym e, muzykom, dla których poproszę o brawa, bo oni cały czas tworzą nam na żywo muzykę do, naszych, do naszego spektaklu. I chciałbym was poprosić, e, szanowni panowie, o to, żebyście dali nam jako inspirację różnego rodzaju dźwięki, podkład muzyczny do scen. My będziemy słuchać tego podkładu i inspirować krótką scenę do tego, co usłyszeliśmy. Szanowni państwo, zapraszam na Band Inspiruje.
Najlepsze all inclusive, na jakim byłem.
Że samemu pozwalają sobie robić drinki.
Nigdy tak długo nie łupałem kokosa, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Ho, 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 ho. Troszkę się nastukamy i wesele?
<laughs>
Kiedy w końcu zaczniemy podrywać tubylczynie?
Też się zastanawiam.
Słuchaj, nie daj się nabrać, to jest Krystyna z Białegostoku. Tylko się, tylko się smaruje jakimiś
Nieprawda?
Taka opalona?
maś... maś... Co to, to, to są maście.
Nieprawda?
Pięknej maści, Krystyna.
No to może z Suwałk.
No ale słuchaj, no jak przejechała taki kawałek świata dla mnie albo dla mojego brata.
O, twój starszy brat odda ci cokolwiek chcesz spod Białegostoku. Ja czekam na tubylczynie prawdziwe.
Dobrze. Krystyna?
To?
Siedziałaś obok mnie w samolocie i wiem, że lubisz disco polo.
Dużo o mnie wiesz?
Wiem.
Siedziałeś koło mnie w samolocie? Wiem, że masz lęk przed dezodorantem. Jak już się tak bawimy.
Stop! Poprosimy o kolejny utwór. Dźwięk.
Eee, słuchajcie panowie, raz na zawsze musimy ustalić jedną rzecz, czyli to dzwon.
To.
Zygmunt mówi, że jego, mnie to wkurwia. Eee, więc musimy się namyślić, po prostu powiedzieć, nie wiem, podpisać na tym albo coś zrobić. Eee, bo no... Muszą być jakieś zasady, to jest średniowiecze, ale muszą być zasady. No, my palimy wioski, e, gwałcimy, rabujemy, ale kurwa, dzwon musi być podpisany!
I podpisujemy dzwon.
No, no tak, ale niewiele osób przeczyta. No i tu pojawia się drugi problem, dlatego powtarzam, trzeba postawić na edukację, bo co z tego, że my dzwon podpiszemy, jak i tak będzie dzwonił ktokolwiek, no.
On wali cię...
Każdy, każdy potrafi pierdolnąć dzwon, a nie każdy potrafi przeczytać, czyj to dzwon, no.
O Jezu.
Jak nie postawimy szkół, nie zaczniemy uczyć ludzi, to nigdy ze średniowiecza nie wyjdziemy i będą problemy z dzwonem cały czas, no.
Mieszko, kurwa, jak ty pierdolisz, ja...
Nam się, dobrze, że nam się lata zlały w jedno, bo to...
To jest jedno uniwersum, możemy używać tych imion.
Dobrze, Chrobry. <laughs> Krzywousty coś zaraz powie mądrego.
No dla mnie to po prostu jest tak, że no faktycznie ja bym bardziej inwestował w dzwony. Bo co mnie obchodzą szkoły, kiedy ja już do szkoły chodziłem?
No ale...
Zastał tę rozmowę chujową, a zostawił zajebistą.
Krzywousty.
Po łacinie mówiłeś, nie?
Bruce. Bruce. Dotarłeś do lokalizacji?
Tak.
Chcesz medykamenty?
Następnym razem chcę spadochron.
Bruce, mieliśmy tylko dwa. Przepraszamy, no zapomnieliśmy o tobie.
Infiltracja z krzykiem i bólem może być zła.
Bruce, będziemy z tobą szczerzy, możesz z tego nie wyjść.
Możesz, no, krew leci ci przez łopatki.
Tak, o, twoja śledziona jest kawałeczek od ciebie, przyniosę ci.
Nie czy... Nie czy...
Dobra, Bruce, nie marnujmy czasu. Kogo chcesz, żebyśmy pożegnali?
A, pożegnajcie mnie.
No to...
Coś w tym jest, no bo misja czeka. No to, no to cześć.
Tak, trzymaj się, Bruce. Dobra.
Do wesela się zagoi. No koniec tej sceny.
Dziękuję, bo nie wiedziałem, bo miałem zamknięte oczy, nie?
Świetna rola.
Bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam, po prostu ja jak kupuję nową gitarę, to mnie tak ponosi. Ja wiem, ja lubię przychodzić do pana sklepu, ale...
Czy mógł... To było genialne.
Naprawdę?
Nie, od, od czasów Led Zeppelin nie słyszałem takiej solówki.
Bardzo dziękuję.
Mógłby pan spróbować na tym Fenderze?
Jak mnie znowu poniesie, to...
Pieprzyć, to, no to są tylko szyby. Chodzi o muzykę.
No. Stroi.
Nie zatrzymaj, nie zatrzymuj się. Mogę to nagrać telefonem? W ten sposób wyleciał w powietrze Fender, który był dosyć istotny. <laughs> Ale to nic. Ja?
Ja jeszcze spróbuję na tamtym, dobra?
Jasne, proszę.
Na tym jeszcze wezmę, dobra, okej, spróbuję. Ma pan perkusję?
Tu. Tylko niech pan zagra trochę dłużej. Trudno będzie kontrakt bez tego.
A, rękami.
Eee, kontrabas.
Bardzo fajny instrument.
Skrzypce. A nie, to kijowo panu idzie. Ale tu, proszę pana, to jest, to jest, proszę pana, święty flet. Przywiózł go mój pra, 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 pra.
Nie gram...
Tak się nazywał.
Nie gram na flecie, odkąd y, zacząłem nim zaklinać.
Nie, on jest boczny, on jest boczny. Ale, o fuck, na bocznym grasz na, przod, na przednim.
Czujesz to?
Jestem podniecony. Nie, muzyką, spoko. Na... Właściwie mogę zamykać sklep. Ale pozostaną te nagrania.
Stop!
Ja się boję.
Ja się stresuję, ja pierwszy raz jestem w strip clubie.
Spokojnie, wprowadzę cię. Patrz, tam tańczą, tam patrzą. Nie możesz tego pomylić.
E, panowie, jakieś piwka? Dwa piwa?
Ja bym, ja bym poprosił piwko.
Dwa piwka, tak.
Tak?
Ile kosztuje?
Nie interesuj się.
Spokojnie, ja wszystko stawiam, to jest twój kawalerski.
Dziękuję. Beata będzie zachwycona, że nie zabrałeś mnie na kurwy. No, cienka granica, więc.
O.
Które, gdzie patrzę, gdzie tańczą? Bo nie widzę, żeby ktoś tańczył.
Tam tańczą, tam patrzą. Jaki chcesz narkotyk?
Jak, jak narkotyk? Co polecasz do strip clubu?
E, tu są dwa piwa? No proszę nie wnosić swoich narkotyków, one już są dosypane.
Dzięki. Przepraszam.
To nie będzie tanie piwo.
Zachowałem się, jakbym był tu pierwszy raz. Kochasz ją?
Jeszcze nie widziałem, jak tańczy.
I dziękujemy bardzo!